W tym roku na majówkę chcieliśmy spróbować czegoś innego. Zazwyczaj jeździmy do jakiegoś hotelu albo do, wynajmujemy mieszkanie za granicą, lecimy tam samolotem i tam spędzamy czas. Marzyło nam się, żeby wyjechać gdzieś kamperem. Takie wakacje to było coś, co wiedzieliśmy, że chcemy zrobić w przyszłości, ale przez długi czas to zostawało w takiej sferze marzeń. No i wreszcie w tym roku nam się to udało. Zanim jednak pójdziemy dalej, pozwól mi, że się trochę pożalę. Podczas wyjazdu kręciłem bardzo dużo fajnych klipów, czy to z drona, z różnych telefonów i z aparatu lustrzanki. Niestety po powrocie dużą część z nich szlag trafił i przez moje niedbalstwo straciłem bardzo dużą część fajnych klipów. Przez to ominie to, to piękne ujęcie, na które czekałem kilka dni, żeby nakręcić, które pokazuje sąsiadującego kampera do naszego. Jest na nim napisany Adriatyk. Ujęcie przechodzi w zachód słońca nad Adriatykiem. No, coś takiego można tylko uchwycić raz i później stracić. Mam jednak nadzieję, że to, co zostało, wystarczy, żeby pokazać nasze przygody. Samo planowanie wyjazdu zaczęliśmy jakieś dwa miesiące wcześniej. Znalazłem taką stronę, która się nazywa Free on Tour, która pozwala na to, żeby rozrysować mapę trasy i znaleźć różne kempingi po drodze. Nasz plan był taki, żeby pojechać przez Wrocław, odwiedzić naszych znajomych we Wrocławiu i zatrzymać u nich na noc koło ich domu. Jednak ta opcja w ostatniej chwili odpadła. Później planowaliśmy jechać na południe prosto do Wiednia i tam spotkać się z innym znajomym, który mieszka w Wiedniu. Tym razem się udało i zatrzymaliśmy się na kempingu we wschodnim Wiedniu, skąd mieliśmy doskonały dojazd do centrum miasta.
Siedem przystanków do Schotterni. Schottenring. Schotten, Schottenring.
Później już planowaliśmy jechać w stronę Włoch, Wenecję, tam zostać na noc, pojechać w dół Włoch aż do Sycylii. I nawet umawialiśmy się ze znajomymi, żeby oni tam polecieli samolotem i my byśmy się tam z nimi spotkali, wynajęlibyśmy jakieś mieszkanie na parę dni, ale okazało się, że, że jednak nie mogli pojechać, więc się wycofali z całego wyjazdu. To też trochę zdjęło z nas obowiązek, żeby gdzieś jechać. Więc mieliśmy troszeczkę jednak więcej wolności, więc te, te plany mogły się zmienić. No i się zmieniły, bo po pierwszym dniu jazdy uznaliśmy, że jednak nie jedziemy do tych Włoch i na szczęście nie mieliśmy nic wynajętego na Sycylii. Po Wiedniu mogliśmy zmienić trasę. Wybraliśmy ulubione miejsce wyjazdu Polaków, czyli Chorwację. Zaleta Chorwacji jest taka, że jest jednak dużo bliżej, że to było jakieś tysiąc czterysta kilometrów, a nie ponad trzy w każdą stronę. I to, że byliśmy poza sezonem, zwiększało prawdopodobieństwo znalezienia miejsca na kempingach.
O właśnie, to co się miało nie stać, to się stało, ale to dobrze. Dlaczego on się ma tutaj nie domyka, jestem ciekaw. Tak się wysuwa czasami, on to powinien, on powinien trzymać. O, nie tak robi. O, taki klik.
Parę miesięcy przed wyjazdem przeglądałem O L X-a, szukając czegoś do, pod wynajem. Jest w sumie na O L X-ie dobry wybór samochodów kempingowych, albo przyczep, albo innych pojazdów. Ja uznałem, że po prostu chciałbym wynająć zwykłego, standardowego kampera. Dlaczego takie auto? Samochód, który wybraliśmy, miał już trzynaście lat i przejechane ponad sto tysięcy kilometrów. Już od jakiegoś czasu jest wynajmowany, więc to jest samochód trochę zużyty, ale dalej w dobrym stanie. To jest pojazd w, w półce cenowej, na którą być może byłoby nas stać. Gdybyśmy wybrali jakiś droższy i pojechali na pierwszy wyjazd jakimś luksusowym kamperem, to później mogłoby się okazać, że my się na to napalimy, bo, bo świetny, wygodny pojazd, ale jednak to nie jest później na naszą kieszeń. Ja osobiście byłem zielony w temacie kamperów i jazdy tego typu pojazdami. W momencie wynajmowania właściciel pojazdu zrobił mi przyspieszony kurs, który oczywiście nagrywałem telefonem, żeby później wszystko pamiętać, chociaż nie wszystko uchwyciłem, ale po tym godzinnym wprowadzeniu byłem w stanie obsłużyć samochód całkiem dobrze. Mój pierwszy przejazd był całkiem ciekawy, bo nigdy nie jeździłem takim pojazdem. Nigdy wcześniej nie jeździłem samochodem dostawczym albo niczym większym niż osobówka. Ostatecznie jednak bardzo szybko mi się udało opanować ten pojazd. Nasze auto, które wynajęliśmy, było w stosunkowo dobrym stanie. Mimo tego, że miało trzynaście lat, to silnik był w miarę nowy, to chyba był wymieniony rok wcześniej. Skrzynia biegów chodziła bardzo dobrze, samochód naprawdę chodził dobrze. Mimo to jazda tym kamperem różni się bardzo od jazdy zwykłym samochodem osobowym. Na każdej autostradzie, gdzie można jechać sto trzydzieści, my mogliśmy jechać dziewięćdziesiąt. W momencie, kiedy rozpędzałem się szybciej, samochód stawał się głośniejszy, więc wszystko bardziej stukało. Wjeżdżając w jakąś dziurę albo na jakąś hopkę, to wtedy wszystko podskakiwało tak, że to było nieprzyjemne jeździć przy większych prędkościach. Za każdym razem przed wyjazdem trzeba było sprawdzić, czy nie zostawiło się łyżki, czy talerza w zlewie albo czegoś stojącego na miejscu, gdzie nie powinno. Zajęło mi trochę czasu, zanim nauczyłem się, jak przygotowywać samochód przed wyjazdem, żeby uniknąć hałasów z kabiny. Jak się jedzie?
Tak wolno prawie jedynka.
Prawie jedynka.
Tak, jedziemy.
Na dwójce. Nie, jedziemy na piątce.
Tak.
Talerze i szklanki skaczą, tak? I dzwonią.
Tak.
Widelce o talerze, talerze o widelce, szklanki o kubki. Przez to, że tak wolno jechaliśmy, każde pięć minut jazdy opóźniało czas dojazdu do celu o kolejną minutę. Gdy wklepywałem trasę w Google Maps i ono pokazywało pięć godzin, to wtedy trzeba było się przygotować na siedem. Pierwszego dnia wyjechaliśmy koło osiemnastej i plan był taki, żeby dojechać jak najdalej się da. Planowaliśmy dojechać w okolice Śląska, ale byliśmy gotowi na to, że skończymy wcześniej. Zatrzymaliśmy się w miejscowości Kamieńsk na południe od Łodzi. Samo miejsce znalazłem na aplikacji pod nazwą Park for Night. Jest to prosta mapa, gdzie ludzie wrzucają miejsca, gdzie się kamperami zatrzymywali, więc są to kempingi, ale też są tam jakieś przypadkowe parkingi.
Śniadanko jemy pierwsze nasze tutaj.
No. Maszynki nie wziąłem tego, nie?
Ja myślę, jak będziemy jechać.
Jajecznica. I tu jeszcze jakieś dodatki.
Ja po prostu się przypinam dla zabawy.
Kawa. Dla niektórych cornflakesy. Kamper daje wielką możliwość na to, żeby się zatrzymywać w, w przypadkowych miejscach. I najlepiej zazwyczaj jest, jadąc gdzieś w trasie, gdy musimy się zatrzymać, jest zjechać jednak z autostrady. Wtedy możesz uniknąć spania na stacji benzynowej, tak jak nam się zdarzyło w Chorwacji jednej nocy.
Zanurzcie rączkę, może podejdą.
Mama zostawiła mi łóżkę.
Łuskę ci zostawiła.
Tak, co ty?
Przed wyjazdem myślałem, że jednak będę bardziej odważny i będę się częściej zatrzymywał nad jeziorami albo gdzieś w lesie. Ostatecznie odkryłem, że to było dużo trudniejsze dla mnie i psychicznie, bo nie byłem pewny tego samochodu. Bałem się też mandatów, albo że ktoś w drodze okradnie nam kampera, albo innych, jeszcze mniej prawdopodobnych zdarzeń. Mimo tych wszystkich ograniczeń, kilka razy udało nam się gdzieś zjechać, zboczyć z drogi, poczuć tą wolność podróżowania i odkryć jakieś piękne i ciekawe miejsca.
Śmialiśmy się z żoną, że w kamperze mieszka się jak w samochodzie, a jeździ się jak domem. Gdy myślę o kamperze, to na pewno nie przychodzi mi słowo luksus do głowy. Parkując kamper, bardzo musisz pilnować, gdzie stajesz. Upewnij się, że na pewno nie postawiłeś go na górce. Wtedy nocą sturlasz się z łóżka, a jedzenie, jak jajka położone na stole, na pewno cię gdzieś sturlają albo spadną. Wiem, że to drobiazgi, ale w porównaniu do mieszkań, gdzie wszystko jest ładnie, równo i wypoziomowane, to są to pewne niedogodności. Coś powiesz?
Nic, jestem zmęczona, chcę spać. Było zimno, mąż mi nie włączył grzania, więc zmarzłam w nocy.
Najlepiej oczywiście było parkować na kempingach, ustawić go na tych podkładkach takich podnoszących i wyrównywać poziom kampera.
Ja nie mam drugiego.
Nie masz drugiego.
Mam skakać na jednej nodze, czy co?
No, chyba tak, ale by było fajnie taka zabawa na jednej nodze.
No, skacz na jednej nodze. To tata gdzieś posprzątał.
To, co zauważyliśmy, to w kamperze jest prawie zawsze bałagan. Zwłaszcza z moimi dziećmi nabrudzić jest bardzo łatwo. Często było tak, że po prostu przekładaliśmy rzeczy z jednego kąta na drugi, z łóżka na jakiś stolik, żeby tylko zrobić miejsce. Jedna mała zaleta jest taka, że całkiem szybko można posprzątać kampera, jednak nie ma tej powierzchni aż tak dużo, więc można było to ogarnąć w miarę szybko, ale jednak po, po tym parę minut później już było brudno. Teraz wszystko wrzucimy, wszystkie brudy wrzucimy do zmywarki. Ubrania trochę już brudne do, do pralki. Puścimy robota na podłogę, nie? Żeby wysprzątał.
I weźmiemy ciepłą kąpiel w wannie.
No, właśnie.
Kurde, jak ja chcę się wykąpać.
Kamper oczywiście nie ma zmywarki, więc wszystko musisz myć ręcznie. Talerzy, miseczek, sztućców mieliśmy po jednym zestawie. Do tego patelnia i dwa garnki. Zgaduję, że bardziej doświadczeni właściciele kamperów są w stanie sobie z tym poradzić, więc może biorą więcej zestawów, ale dla nas to znaczyło zmywanie po każdym posiłku. Mam. O.
Otworzysz okno?
Ono działa jak wersalka, więc trzeba popchnąć i później puścić. Trzyma się. Przed chwilą zrobiłem to dziesięć razy i nie, nie zaczepiło się, więc to akurat trzeba było zrobić jedenasty raz.
Trzeba było... Trzeba po prostu filmiki nagrywać.
Mimo że to nie był stary kamper, to jednak już trochę rzeczy było popsute, więc czasem zasuwając zasłony, trzeba było się trochę pogimnastykować, bo coś się zaczepiało albo coś było porwane. Przez połowę wyjazdu mieliśmy popsuty odpływ w prysznicu. Stała tam woda. Wiadomo, mogłem kupić taką przepychaczkę albo jakiegoś kreta, ale jako że to nie był mój sprzęt, nie chciałem też popsuć tej hydrauliki, próbując ją naprawić. Ostatecznie przez drugą połowę wyjazdu prysznice braliśmy tylko na kempingach.
Kempingi dla kamperów się bardzo różnią. Nie zawsze ten droższy kemping jest lepszy. Co ciekawe, najbardziej nam się spodobał najtańszy kemping w Bibinie. Nazywał się Kemping Dido. Było to takie małe miejsce na kilkanaście pojazdów. Nie dość, że było czysto i bardzo przyjemnie, to do tego jeszcze byli, mieliśmy dostęp bezpośredni do morza. Od razu na końcu kempingu była taka brama i można było sobie z niej wyjść i od razu już była plaża.
Smacznego.
Przez to, że jest blisko między jednym a drugim kamperem, atmosfera na kempingu jest bardzo miła. Z żoną porównywaliśmy to do pierwszych dni w akademiku albo jak się kupuje nowe mieszkanie w nowym bloku i tam wszyscy próbują się poznać. Więc naprawdę czuło się bardzo ciepło i społecznie na tym kempingu. Za to na tych większych kempingach, mimo że były lepiej zorganizowane pod względem infrastruktury, to często ta atmosfera była dużo mniej społeczna, a ludzie mniej chętni na interakcje z innymi. Może to działa jak w dużym mieście, gdzie ludzie prawie nie znają swoich sąsiadów. Kiedy myślimy o wakacjach kamperem, często wyobrażamy sobie, że tylko my jedziemy naszą rodziną i że mamy jakieś przygody na drodze i odwiedzamy nowe miejsca. Ale jest coś jeszcze, co czyni te wyjazdy wyjątkowymi. Jest to społeczność, którą spotykamy na kempingach. Na kempingach bardzo łatwo nawiązuje się nowe znajomości. Ludzie często z różnych krajów Europy spotykają się, dzielą się swoimi historiami, radami. Dzieci bawią się z rówieśnikami z innych krajów, grają w chowanego, czy wspinają się po drzewach, bawią na plaży, nawet z dziećmi, których języka nie rozumieją. My dorośli też korzystamy z takiej wspólnoty. Ludzie chętnie pomagają sobie. Często też od innych kamperowiczów dowiadujemy się o ukrytych skarbach w okolicy, które są warte do zobaczenia. Podczas naszego wyjazdu spotkaliśmy dwie ciekawe rodziny. Pierwsza z nich była z Niemiec, którzy mieli dwójkę dzieci w podobnym wieku do naszych. Nasza córka uwielbiała bawić się z ich córką. Przez jakieś trzy dni bez przerwy biegały między swoimi kamperami. Rodzina ta zaczęła swoją podróż jakieś dwa tygodnie wcześniej i w planach mieli półroczną wyprawę kamperem po Europie. Na sam koniec wymieniliśmy się z nimi numerami i zaprosiliśmy do nas do Polski. Druga rodzina była spod Krakowa. Oni przerobili swoje rodzinne auto, takiego amerykańskiego minivana. Dołożyli do niego łóżko, jakieś tam półki oraz dostawili namiot z boku i przez to stworzyli takiego niby kampera. Podróż kamperem, jak widać, to nie tylko odwiedzanie nowych miejsc. Jest to także budowanie wspomnień z innymi ludźmi, których spotykamy na swojej drodze.
Przed wyjazdem zastanawialiśmy się często, jak długo nasze dzieci będą w stanie jechać samochodem. Porównując do naszego samochodu, zaletą kampera jest to, że ma stolik i dzieci się tam mogą jednak bawić. I dzięki temu ta trasa mogła nam minąć w miarę sprawnie.
Dobrze, że odkryliśmy sposób na to, żeby przypiąć dziewczynki bezpiecznie w drodze i żeby, żeby mogły dobrze spać, nie?
Mhm.
To, że tutaj jest taki system pasów i niepasów, który pozwolił na to, żeby bezpiecznie się przypiąć tam trójce.
Gdzie masz dzieci?
Tam, tam się bezpiecznie się bawią na placu zabaw.
Mimo wszystko nasze dwie dziewczynki bardzo dobrze sobie poradziły z trasą i byliśmy w stanie przejechać często po parę godzin bez większych kłopotów. Chociaż były też dni, kiedy uznaliśmy, że będziemy robić power drive i chcieliśmy przejechać całą drogę z Wiednia do Zadaru, co nam zajęło cały dzień. No i wtedy było już trochę ciężej. Cztery godziny to dzieci były w stanie wytrzymać. Zanim wyruszyliśmy w drogę powrotną, bardzo lękaliśmy się tego momentu. Mieliśmy w pamięci nasz przejazd z Wiednia do Zadaru. Baliśmy się, że znowu przemęczymy siebie i dzieci w drodze. Postanowiliśmy więc ruszyć z Bibinje wieczorem, zaraz po zaśnięciu dzieci, około dwudziestej pierwszej. Jechałem tak do mniej więcej drugiej w nocy i uznałem, że, że się zatrzymamy, a ja położę spać. To było mniej więcej z godzinę przed Zagrzebiem, na parkingu przy stacji benzynowej. Więc stanąłem pomiędzy ciężarówkami i się położyłem spać. Rano wyruszyliśmy o piątej trzydzieści i po czterech godzinach dotarliśmy do Hévíz, niedaleko Balatonu. Hévíz słynie z term, które przyciągają tysiące emerytów z całej Europy. Spędziliśmy tam dwa dni na relaksie i kąpielach. Następnie ruszyliśmy w kierunku Ołomuńca w Czechach. Google Maps pokazywało około cztery i pół godziny, ale ostatecznie zajęło nam to całą wieczność. Mimo że dojechaliśmy o czternastej, no mieliśmy dwa przystanki, jeden krótki na kawę, drugi trochę dłuższy, żeby dzieci mogły się pobawić i żeby zjeść obiad. A na kemping w Ołomuńcu dotarliśmy jakieś dwie minuty przed północą. Ołomoniec okazał się pięknym miastem, wartym zobaczenia, nie mniej pięknym niż Kraków, może trochę bardziej górzystym. Więc to już był ostatni przystanek na naszej drodze. Uznaliśmy, że już chcemy naprawdę wrócić do domu, tęskniliśmy za nim. Zmęczeni ruszyliśmy w drogę do domu. Ostatnią część drogi chcieliśmy pokonać jak najszybciej. Wyruszyliśmy około szesnastej z kempingu w Ołomuńcu. Jechaliśmy może siedem albo osiem godzin do domu. Właściwie bez przystanków, poza krótkim postojem na, na stacji benzynowej na tankowanie.
Około północy zaparkowaliśmy kampera przed domem. Podsumowując, powrót do domu po takiej podróży nie był najlżejszy. O ile sam wyjazd sprowadził nas na ziemię, bo pokazał nam, jak się jeździ kamperem i jak się w nim żyje, to wszyscy razem z dziećmi wróciliśmy z całą masą ciekawych wspomnień. Jeśli sumujemy koszty tego wyjazdu, to wychodzi na to, że wynajem kampera na te dwa tygodnie wychodzi około cztery tysiące złotych. To było poza sezonem, więc jest teoretycznie taniej. W sezonie pewnie by, by wyszło dużo więcej. Paliwo, jak obliczałem wcześniej, wychodziło mi dużo poniżej dwóch tysięcy. Ja zapłaciłem dokładnie dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden złotych. Do tego dochodzą jeszcze przejazdy autostradami, winiety w różnych krajach, a przez to, że jechaliśmy przez wiele krajów, tych winiet trzeba było kupić kilka, a więc kupiliśmy winietę na Węgry, Austrię, Czechy, Słowację i wpłaciliśmy też za autostrady w Chorwacji, które są bardzo drogie, więc jak sumujemy te przejazdy, wychodzi sześćset dwadzieścia cztery złote. Kolejnym dość znaczącym kosztem jest kemping. My mieliśmy dwie noce za darmo, bo jedną zaparkowaliśmy na parkingu w Polsce, innej nocy na parkingu obok stacji benzynowej, ale za pozostałe noce na kempingu, w to wlicza się dwie noce w Wiedniu, po jednej nocy w, w, na Węgrzech, w Olomouc i sześć nocy w Bibinie pod Zadarem. Sumując to, za kemping zapłaciliśmy tysiąc dwieście siedem złotych. Do tego jeszcze policzę ubezpieczenie. Ubezpieczenie wyszło drożej, bo na początku planowaliśmy dwutygodniowy wyjazd przez Włochy, Austrię, Czechy, no i oczywiście Polskę, za co zapłaciłem sto trzydzieści złotych. Ale jeszcze później już na, w Chorwacji musiałem dokupić ubezpieczenie na Chorwację, które kosztowało kolejne dziewięćdziesiąt. Jak to wszystko zsumujemy, wychodzi dokładnie osiem tysięcy pięćset dwanaście złotych. Nie wliczam tutaj wydatków w sklepach spożywczych czy jakichś wyjść do restauracji. Oczywiście można tutaj wydać mniej i może rzadziej zatrzymywać się na kempingach, też oszczędniej jechać być może, ale wydaje mi się, że dużo tutaj taniej by się tego nie dało zrobić. Mimo że był to nasz pierwszy wyjazd kamperem, to na pewno będziemy wspominać to z uśmiechem. Oczywiście były trudne chwile, często wynikające z braku doświadczenia, czasami z naszych błędów, bo chcieliśmy zbyt wiele przejechać za jednym razem. Sprawiało to, że dzieci zaczynały się buntować.
Jednak kamper dał nam dużo większą wolność. Dzięki kamperowi mogliśmy odwiedzić różne miejsca po drodze, takie jak Wiedeń, czy termy na Węgrzech, czy Ołomuniec. Na kempingach spotkaliśmy ciekawych i życzliwych ludzi. Zarówno my, jak i nasze dzieci znaleźliśmy z nimi wspólny język. Choć pewnie można zorganizować tańsze wyjazdy, to trudno przebić kampera w ilości miejsc i wrażeń, jakie nam dostarczył. Wynajęcie kampera pozwoliło nam realnie spojrzeć na to, jak wyglądają takie wyjazdy, inaczej niż to, co widzieliśmy w krótkich filmikach na YouTubie. Na pewno jeszcze spróbujemy wyjazdów kamperem. Może nawet kiedyś zdecydujemy się na zakup własnego. Ten wyjazd pokazał nam, że podróżowanie kamperem nie jest tylko sposób na zwiedzanie nowych miejsc, ale też budowanie wspomnień, które zostaną z nami na zawsze. Tak więc to już koniec i dzięki za obejrzenie tego filmu. Na tym kanale mam zamiar od czasu do czasu wrzucać takie filmy, więc upewnij się, że zasubskrybujesz go. Mam jeszcze jeden film z tego wyjazdu, gdzie z żoną rozmawiamy zaraz po powrocie o przebiegu tego wyjazdu kamperem, chociaż jest to nagranie z bocznego ujęcia, bo film z głównej kamery nam przepadł, więc prawdopodobnie po prostu to wrzucę z minimalną edycją. Do zobaczenia wkrótce i dzięki za oglądanie.